Merci beaucoup, mesdames et messieurs les secrétaires généraux, chers et chères collègues, mesdames et messieurs, je tiens tout d'abord à vous remercier de l'occasion qui m'est donnée de m'exprimer devant vous et remercie la Diète et le Sénat de la République de Pologne, tout d'abord pour leur initiative et ensuite pour leur hospitalité.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo, sekretarze generalni, koledzy i koleżanki, szanowni państwo. Dziękuję przede wszystkim za możliwość wystąpienia przed państwem. Dziękuję też Sejmowi i Senatowi Rzeczpospolitej Polskiej za inicjatywę przede wszystkim, a także za gościnność.
Je tiens à remercier tout particulièrement Michał Deskur, qui, je peux vous dire, a réussi ce qu'aucune intelligence artificielle n'aurait réussi.
W szczególności dziękuję Michałowi Deskurowi, który naprawdę bez udziału sztucznej inteligencji
C'est tout d'abord de me convaincre de venir ici et deuxièmement, de proposer à deux parlements non membres de l'Union européenne de venir vous parler d'intelligence artificielle.
potrafił nas tutaj zaprosić, sprowadzić również przedstawicieli tych parlamentów, które nie są członkami Unii Europejskiej.
À vous de choisir si ce choix humain a été le bon. L'intelligence artificielle générative, ça a été dit, est omniprésente.
No więc jest to wybór ludzki i okazał się dobry.
Elle s'immisce dans notre vie, transforme notre manière de travailler, bouleverse les pratiques, redessine les contours de nos activités et n'épargne pas notre manière de parquer nos voitures, ni de travailler au Parlement.
Generatywna, sztuczna inteligencja jest wszechobecna, wkracza w nasze życie, zmienia sposób pracy, rewolucjonizuje praktyki twórcze, na nowo definiuje nauczanie.
Ce qui relevait autrefois du domaine de la science-fiction est désormais une réalité.
Mówiliśmy o samochodach. Zmienia też funkcjonowanie parlamentów.
Des machines trient l'information, reconnaissent des schémas, rédigent des textes, produisent des images, parfois même prennent des décisions.
To, co kiedyś należało do sfery science fiction, dzisiaj stało się rzeczywistością. Maszyny sortują informacje, rozpoznają wzorce, piszą też teksty, czasem nawet też produkują obrazy i podejmują decyzje.
Et à chaque avancée, une question fondamentale ressurgit. Créons-nous l'intelligence artificielle ou sommes-nous créés par l'intelligence artificielle?
Z każdym kolejnym krokiem powraca fundamentalne pytanie. Czy to my tworzymy sztuczną inteligencję, czy to sztuczna inteligencja nas tworzy?
Vous me permettrez d'être un peu philosophe. On compare souvent la révolution de l'intelligence artificielle à la découverte du feu.
Może zacznę filozoficznie.
Prométhée l'a offert aux hommes pour les libérer du froid et des ténèbres.
Często rewolucję w dziedzinie sztucznej inteligencji porównuje się do odkrycia ognia. Ten ogień trafił do człowieka dzięki Prometeuszowi, który w ten sposób uwolnił ludzi od zimna i ciemności.
L'intelligence artificielle, elle, promet de nous libérer de tâches répétitives, d'accroître notre efficacité, notre confort et de créer des gains de productivité.
Sztuczna inteligencja niesie ze sobą obietnicę uwolnienia nas od powtarzalnych zadań, a także większej efektywności, większego komfortu, większej wydajności.
Mais comme le feu, l'intelligence artificielle peut aussi brûler. Elle peut réchauffer ou ravager.
Podobnie jak ogień, sztuczna inteligencja może jednak także parzyć.
Elle peut éclairer ou aveugler. Sa puissance ne fait aucun doute, mais la manière dont nous l'utilisons, elle, dépend entièrement de nous.
Może ogrzewać albo niszczyć. Może oświetlać albo oślepiać. Nikt nie wątpi w tym, że jest potężna, ale już sposób jej wykorzystania zależy w pełni od nas.
Le feu a libéré l'homme de l'obscurité, du froid et des limites que lui imposait la nature.
Więc ogień wyzwolił człowieka z ciemności, z zimna, z ograniczeń, które narzucała mu natura.
Il lui a également enseigné la prudence. En effet, tout progrès comporte des risques.
Nauczył go także, jak być ostrożnym.
L'oublier, ces risques, c'est perdre Le contrôle.
bo każdy postęp wiąże się z ryzykiem.
Toute personne qui veut manipuler le feu doit d'abord apprendre à le maîtriser, car toute négligence peut être fatale.
Jeśli się zapomina o ryzyku, traci się kontrolę i każdy, kto chce posługiwać się ogniem, musi najpierw nauczyć się, jak go kontrolować, gdyż każda nieostrożność może mieć śmiertelne skutki i ta sama zasada dotyczy w szczególności sztucznej inteligencji.
Cela vaut également pour l'intelligence artificielle. La vraie question n'est donc pas que peut faire l'intelligence artificielle, mais bien que voulons-nous qu'elle fasse?
Pytanie zasadnicze nie brzmi zatem, co potrafi robić sztuczna inteligencja, ale raczej co chcemy, żeby ona robiła.
Nombre d'entre vous connaissent la tragédie de Goethe. Le docteur Faust, insatisfait des limites humaines, conclut un pacte avec Méphistophélès pour accéder à une connaissance illimitée, quitte à y perdre son âme.
Zapewne wielu z Państwa zna tragedię Goethego. Faust, zniechęcony ludzkimi ograniczeniami, zawiera pakt z Mefistofelesem po to, aby posiąść wiedzę nieskończoną, nawet za cenę utraty własnej duszy.
Le dénouement, vous le connaissez tous. L'essor de l'intelligence artificielle n'est pas sans rappeler cette quête faustienne, fascinante, mais porteuse de dilemmes moraux profonds.
I wszyscy wiemy, jak kończy się ta historia. Rozwój sztucznej inteligencji przypomina właśnie tę faustowską pogoń, która fascynuje, ale i stawia przed nami nowe, głębokie dylematy moralne.
Il vaut la peine de jeter un regard en arrière. Il y a plus de deux siècles et demi, Emmanuel Kant avait pour devise Sapere aude, ce qui signifie ose penser par toi-même.
Może cofnijmy się jeszcze wstecz. Dwa i pół wieku temu Immanuel Kant przyjął jako dewizę sapere aude, czyli odważ się myśleć samodzielnie.
Pour le philosophe, les Lumières étaient un processus, une voie devant permettre à l'être humain de sortir de l'état d'infériorité dont il est lui-même responsable, grâce à sa réflexion, grâce à son entendement et à la liberté de penser et d'expression.
Dla Kanta oświecenie było swoistym procesem, drogą, która miała dać człowiekowi możliwość porzucenia stanu niższości, za który sam ponosi odpowiedzialność, i miało się to stać dzięki refleksyjności, rozumowaniu, swobodzie w myśleniu i w wypowiedzi.
Cette manière de voir est plus actuelle que jamais, car l'intelligence artificielle défie notre réflexion, elle défie notre capacité de jugement, elle remet en cause notre liberté lorsque nous ne comprenons plus ses décisions, que nous ne les remettons plus en question, que nous ne les contrôlons plus.
No więc taka droga dziś jedynie zyskuje na aktualności, gdyż sztuczna inteligencja rzuca wyzwanie ludzkiej refleksyjności, podważa naszą zdolność osądu, kwestionuje naszą swobodę, naszą wolność. Wtedy, kiedy przestajemy rozumieć decyzje sztucznej inteligencji, nie poddajemy ich wątpliwość i ich nie kontrolujemy.
Kant nous rappellerait ceci: on peut déléguer des tâches, mais pas la réflexion, ni au système, ni aux plateformes, ni aux géants du numérique.
Kant pewno by nam dzisiaj przypomniał, że zadania można delegować, ale refleksyjności delegować się już nie da.
Car penser, c'est se positionner, c'est évaluer, peser le pour et le contre, c'est décider.
Ani systemom, ani platformom, ani gigantom cyfrowym. Myślenie oznacza bowiem zajmowanie stanowiska, ocenianie, rozważanie wszystkich za i przeciw, podejmowanie decyzji i to coś więcej niż przetwarzanie danych.
Et cela va bien au-delà du traitement des données. Il nous dirait que la responsabilité doit toujours rester humaine et que la liberté demeure notre principale mission.
Powiedziałbym zatem, że to człowiek ma ponosić odpowiedzialność zawsze i że naszą główną misją jest zachowanie wolności.
Autrefois, le souverain, l'Église ou la censure déterminaient ce que les citoyennes et les citoyens pouvaient penser et dire.
W przeszłości o tym, co można było
Aujourd'hui, ce sont les plateformes, les codes et les algorithmes qui ont repris ce rôle.
myśleć czy mówić, decydował suweren, kościół czy cenzura.
Ils veulent contrôler ce que nous voyons, ce que nous croyons et comment nous agissons.
Dzisiaj tę rolę przejęły platformy, kody i algorytmy. To one chcą kontrolować wszystko, co widzimy, w co wierzymy Chcą kontrolować nasze zachowania.
Mais contrairement à l'époque d'Emmanuel Kant, il existe aujourd'hui des Institutions démocratiques. Les parlements qui établissent des règles, qui garantissent les libertés et orientent les évolutions technologiques.
Jednak odmiennie od epoki kantowskiej dziś mamy instytucje demokratyczne, parlamenty, które ustanawiają zasady, gwarantują wolności i wskazują kierunek rozwoju technologicznego.
L'intelligence artificielle générative a beau être brillante sur le plan technique, elle reste purement logique, purement numérique.
Generatywna sztuczna inteligencja może wydawać się genialna pod względem technicznym, ale ma wymiar czysto logiczny, czysto cyfrowy.
Elle ne comprend pas, elle n'a pas de valeur, elle ne porte pas de responsabilité pour ses contenus.
To jest inteligencja, która nie rozumie, jest pozbawiona wartości, nie ma odpowiedzialności za własne treści.
La linguiste Emily Bender affirme que les robots conversationnels sont des perroquets qui répètent simplement sans comprendre.
Emily Bender to językoznawczyni, która twierdzi, że roboty konwersacyjne są jak papugi, które po prostu powtarzają bez zrozumienia.
Aujourd'hui, l'intelligence artificielle générative s'arrête à la frontière du monde réel. Déjà pourtant, des systèmes imitant le processus de la pensée humaine voient le jour, certains montrant même les prémices d'une intelligence artificielle cognitive.
W chwili obecnej generatywna sztuczna inteligencja zatrzymuje się na granicy świata rzeczywistego, ale już teraz, już teraz powstają systemy, które naśladują procesy myślowe człowieka, a niektóre z nich wykazują nawet początki kognitywnej sztucznej inteligencji.
Tous ces progrès confèrent à l'intelligence artificielle un nouveau pouvoir, une nouvelle dimension.
Wszystkie te postępy dają, nadają sztucznej inteligencji nową moc, nowy wymiar.
Mais les sociétés, les parlements et les gouvernements agissent-ils suffisamment vite pour contrôler cette évolution? Ou sont-ils déjà à la traîne?
Pytanie, czy społeczeństwa, rządy działają wystarczająco szybko, aby tę ewolucję okiełznać, a może jednak pozostają za nią w tyle.
L'intelligence artificielle semble souvent neutre et objective, et pourtant elle se trompe souvent, entretient les préjugés et reste difficile à cerner.
Sztuczna inteligencja często sprawia wrażenie neutralnej i obiektywnej, a jednak, jednak popełnia błędy, podtrzymuje uprzedzenia i jest nieuchwytna w definicji.
L'enjeu est plus grand qu'il n'y paraît. Si nous laissons les systèmes automatisés décider à notre place simplement parce qu'ils nous paraissent efficaces, alors nous pouvons supprimer les parlements.
Stawka w grze jest dużo wyższa niż mogłoby się wydawać. Jeśli bowiem pozwolimy, aby systemy zautomatyzowane decydowały za nas tylko dlatego, że są skuteczniejsze, efektywniejsze, ryzykujemy całą utratę bogactwa, która płynie ze sprzeczności, z niuansów, z debaty.
Nous risquons de perdre à ce moment-là la richesse de la contradiction, la nuance, le débat au profit d'une sorte d'amalgame synthétisé. Or, une démocratie vit de la diversité.
W zamian dostajemy swoisty syntetyczny zlepek.
Mesdames et messieurs, chers collègues, nous avons besoin sur cette question d'un véritable leadership politique.
A przecież demokracja żyje właśnie dzięki tej różnorodności. Szanowni Państwo, koledzy, koleżanki, potrzebny nam zatem prawdziwy polityczny leadership.
Pas seulement pour encadrer les algorithmes, mais aussi pour penser l'infrastructure informatique sur laquelle ils reposent.
Nie chodzi tylko o to, aby uregulować algorytmy, ale także, aby przemyśleć, jak ma wyglądać infrastruktura informatyczna, na której one są oparte.
Car il ne s'agit pas uniquement de code et de logiciels, il s'agit de choix fondamentaux pour notre avenir.
Nie chodzi bowiem tylko o oprogramowanie czy linijki kodu, chodzi o fundamentalne wybory dotyczące naszej przyszłości.
Concrètement, cela veut dire quoi? Cela veut dire plus de transparence. Cela veut dire plus de responsabilité.
Co to konkretnie oznacza?
Quand l'intelligence artificielle est utilisée, il faut que ce soit clair.
To oznacza przede wszystkim większą przejrzystość, większą odpowiedzialność.
Qui est responsable? Qui rend des comptes?
Kiedy sztuczna inteligencja jest wykorzystywana, trzeba powiedzieć, kto od-, ponosi odpowiedzialność, kto się rozlicza.
Cela veut dire aussi plus de dignité. Nous ne pouvons pas accepter que que l'intelligence artificielle reproduise et pire encore, amplifie les préjugés du passé dans les systèmes du futur.
To oznacza również więcej godności. Nie możemy akceptować sytuacji, w której sztuczna inteligencja powiela niejako uprzedzenia i wzmacnia wszystkie uprzedzenia z przeszłości w przyszłych systemach.
Et enfin, cela veut dire mieux comprendre les implications et les risques. Où placer les limites?
To oznacza również lepsze rozpoznanie konsekwencji i zagrożeń i wyznaczenie granic.
Quelles tâches pouvons-nous confier à l'intelligence artificielle et lesquelles ne devons-nous jamais lui déléguer?
Les parlements sont le lieu par excellence où cette influence peut être exercée sur la base des principes démocratiques.
Jakie zadania można powierzyć sztucznej inteligencji, a jakie nigdy nie powinny być jej delegowane. Same parlamenty to ze swej istoty miejsca, gdzie taki wpływ można wywierać w oparciu o demokratyczne zasady.
Mais la réglementation, à elle seule, ne suffit pas. Les parlements qui se contentent de fixer des garde-fous au développement de l'intelligence artificielle sans l'utiliser eux-mêmes restent de simples spectateurs.
Same przepisy to jednak za mało. Parlamenty, które ograniczają się do ustanawiania barier dla rozwoju sztucznej inteligencji, nie korzystając z niej same, pozostają jedynie biernymi obserwatorami.
Les parlements peuvent aussi jouer un rôle de pionnier en faisant preuve de courage et en cultivant une curiosité pour le numérique.
Dlatego parlamenty mogą pełnić rolę pionierów, wykazując się odwagą i ciekawością w stosunku do technologii cyfrowych.
J'ai particulièrement apprécié la remarque qu'a fait la secrétaire générale du Sénat polonais en faisant référence à l'électricité en mille huit cent soixante-treize, et ça m'a rappelé que le Parlement suisse a été le premier bâtiment en Suisse à utiliser l'électricité pour son éclairage.
Bardzo mi się podobało wystąpienie pani sekretarz generalnej Polskiego Senatu, kiedy mówiła o dziewiętnastowiecznej elektryczności.
Il faudra qu'il fasse de même en matière d'intelligence artificielle.
Przypominam, że parlament szwajcarski był jako pierwszy, był pierwszym budynkiem szwajcarskim, który miał właśnie elektryczność, więc teraz jesteśmy pionierami sztucznej inteligencji.
Donc c'est déjà une réalité au Parlement suisse. Nous utilisons l'intelligence artificielle comme appui à nos outils existants.
No właśnie, w szwajcarskim parlamencie to już rzeczywistość, wykorzystujemy sztuczną inteligencję jako wsparcie dla naszych dotychczasowych narzędzi.
Elle nous aide dans la traduction dans nos quatre langues nationales, dans la recherche, dans l'indexation des documents, la retranscription automatisée des débats, des commissions et des séances plénières, ou encore pour le sous-titrage pour les personnes malentendantes.
Pomaga nam w tłumaczeniu, w wyszukiwaniu, indeksowaniu dokumentów, w automatycznej transkrypcji posiedzeń komisji, posiedzeń plenarnych, także w tworzeniu napisów dla osób niedosłyszących.
Nous avons récemment mené un projet pilote avec un agent conversationnel, un chatbot, capable de répondre à des questions simples des parlementaires sur des questions de procédure.
Niedawno przeprowadziliśmy pilotażowy projekt z wykorzystaniem agenta konwersacyjnego, chatbota, który potrafi odpowiadać na proste, proceduralne pytania zadawane przez posłów.
L'essai a été assez concluant. Et cette année, nous avons lancé un deuxième projet pour tester l'intelligence artificielle dans l'interprétation simultanée des séances dans nos quatre langues officielles, respectivement dans les séances de commission, et nous allons offrir également cette prestation pour les visiteurs nombreux de tous les pays du monde qui viennent visiter le Parlement.
Ten test zakończył się powodzeniem, można tak powiedzieć, i w tym roku uruchomiliśmy drugi projekt, aby przetestować sztuczną inteligencję w tłumaczeniu symultanicznym posiedzeń prowadzonych w trzech językach urzędowych, posiedzeń komisji.
Nous explorons aussi le potentiel de ces outils pour résumer ou synthétiser des documents complexes.
Takie usługi będziemy mogli również oferować wszystkim odwiedzającym nas z całego świata.
Certains députés, certaines députées utilisent déjà de l'intelligence artificielle comme ChatGPT, comme Claude, pour analyser des textes, rédiger des interventions ou encore préparer des prises de parole.
Badamy również potencjał tych narzędzi w streszczaniu lub w syntezie skomplikowanych dokumentów. Są posłowie, którzy już korzystają z czata G P T czy Claude do analizy tekstów, redagowania wystąpień czy przygotowywania interwencji.
Ces outils sont utiles, mais ils posent de très grands problèmes et de très grands défis. Tout d'abord, le risque des fuites.
Narzędzia te są przydatne, ale stawiają przed nami poważne wyzwania i ryzyka.
Des informations sensibles pourraient sortir du cadre sécurisé de la Confédération et se retrouver dans l'espace public.
Przede wszystkim ryzyko wycieku danych. Te informacje poufne mogą znaleźć się poza bezpiecznymi ramami Konfederacji i trafić gdzieś do przestrzeni publicznej.
Ensuite, le risque de biais. Les réponses peuvent être influencées par des modèles de langage qui sont formés avec des logiques ou des priorités qui sont parfois étrangères à nos propres objectifs.
Po drugie, ryzyko stronniczości. Na odpowiedzi mogą mieć wpływ modele oparte na logice bądź na priorytetach obcych interesom czy celom naszego kraju.
Et enfin, la dépendance. Ces technologies sont développées en dehors de notre cadre institutionnel et juridique la plupart du temps, ce qui pose un vrai problème de souveraineté.
No i jeszcze ryzyko uzależnienia. Technologie powstają poza naszymi ramami instytucjonalnymi i prawnymi w większości przypadków, co stawia realne pytanie o naszą suwerenność.
C'est pourquoi la prochaine étape pour nous sera d'étudier La création d'un assistant d'intelligence artificielle spécifiquement conçu pour les besoins du Parlement.
Dlatego też kolejnym krokiem będzie dla nas zbadanie możliwości stworzenia asystenta opartego na sztucznej inteligencji, zaprojektowanego specjalnie na potrzeby parlamentu.
Un outil basé sur un modèle de langage open source, relié à nos bases documentaires, publiques, mais également internes, et hébergé sur des infrastructures suisses.
Narzędzie to będzie oparte na modelu językowym open source, połączone z naszymi bazami dokumentów i wewnętrznymi i zewnętrznymi i hostowane na szwajcarskiej infrastrukturze.
Ce projet a un double objectif: améliorer l'efficacité du travail parlementaire tout en garantissant la confidentialité des échanges et l'indépendance des réponses.
Projekt ten ma dwojaki cel. Po pierwsze, poprawić efektywność pracy parlamentarnej, ale równocześnie zapewnić poufność wymiany informacji i niezależność w udzielanych odpowiedziach.
Car il ne s'agit pas seulement d'une question de technologie, il s'agit d'un enjeu fondamental de sécurité, d'autonomie et de souveraineté pour notre démocratie.
Gdyż nie jest to wyłącznie sprawa technologiczna, ale fundamentalna kwestia bezpieczeństwa, autonomii i suwerenności dla naszej demokracji.
En matière d'intelligence artificielle, nous en sommes à un stade où le meilleur moyen de progresser est d'accepter une part d'inconnu, de tâtonnement, d'admettre des erreurs et de rester réceptif.
Jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, jesteśmy na etapie, na którym najlepszym sposobem na drodze do osiągnięcia postępu jest zaakceptowanie nieznanego.
Les essais réalisés montrent que nous ne devons pas craindre les nouvelles technologies, mais les aborder avec lucidité.
Poszukiwanie rozwiązań metodą prób i błędów, trochę na ślepo, przyznawanie się do tych błędów, zachowanie otwartości.
Certains projets sont prometteurs, d'autres, nous en avons fait l'expérience, sont tout simplement décevants.
Przeprowadzone testy pokazują, że nie powinniśmy obawiać się nowych technologii, ale że należy do nich podchodzić z dystansem i otwartością.
L'idée qui nous anime au Parlement suisse est la suivante.
Niektóre projekty niosą obietnice, a inne po prostu rozczarowują.
Que pouvons-nous faire de nouveau ou de mieux avec ces outils?
W parlamencie naszym kierujemy się następującą zasadą.
Nous voulons améliorer la démocratie, mais nous ne voulons pas remplacer la démocratie.
Co nowego bądź coś lepszego możemy zrobić, osiągnąć dzięki tym narzędziom.
Nous sommes convaincus qu'un Parlement qui ne se contente pas de réglementer la technologie, mais qui l'intègre aussi avec bon sens à son travail quotidien, prouve que la politique reste le lieu où on se penche sur des questions d'actualité qui concernent directement l'avenir de nos citoyennes et de nos citoyens.
Chcemy poprawiać demokrację, ale nie chcemy jej zastępować. Jestem przekonany, że parlament, który nie poprzestaje na regulacjach dotyczących technologii, ale włącza ją w sposób rozsądny do swojej codzienności, udowadnia, że nawet w erze maszynowej polityka to przestrzeń rozważania palących zagadnień, które mają bezpośredni wpływ na życie i przyszłość obywateli.
Et qui dit avenir, dit formation, dit éducation.
A kto mówi przyszłość, mówi też kształcenie, mówi edukacja.
Éducation des parlementaires, éducation et formation des personnels parlementaires, éducation et formation des citoyennes et des citoyens.
Edukacja parlamentarzystów, edukacja i kształcenie personelu, pracowników administracji, kształcenie i edukacja obywateli i obywatelek.
Car à l'ère de l'intelligence artificielle, la formation ne doit plus seulement dispenser des connaissances, mais aussi et surtout forger la capacité de jugement et l'esprit critique comme condition sine qua non de participation à la vie civique.
W erze sztucznej inteligencji kształcenie nie powinno ograniczać się wyłącznie do przekazywania wiedzy, ale przede wszystkim kształtować zdolność osądu, krytycznego myślenia.
L'intelligence artificielle transforme notre manière d'apprendre, de penser et de décider.
To jest warunek sine qua non dla partycypacji obywatelskiej.
Elle suggère des contenus, elle filtre des informations, elle structure la réalité, souvent sans que nous nous en apercevions.
Sztuczna inteligencja zmienia sposób, w jaki my się dziś uczymy, myślimy i podejmujemy decyzje. Podrzuca treści, filtruje informacje, porządkuje rzeczywistość, często bez naszej świadomości.
C'est pourquoi de nos jours, la formation doit transmettre plus que du simple savoir. Elle doit renforcer la résilience intellectuelle, la capacité à vérifier les sources, à remettre en question les images, à mesurer la plausibilité des résultats, à reconnaître la manipulation, à élaborer des arguments, à distinguer le vrai du vraisemblable, bref, à réfléchir.
Dlatego też obecnie to kształcenie musi obejmować coś więcej niż same umiejętności, niż samą wiedzę. Ma wzmacniać odporność intelektualną, umiejętność weryfikowania źródeł, kwestionowania obrazów, oceny wiarygodności wyników, rozpoznawania manipulacji, argumentowania.
Nous sommes toutes et tous concernés et les députés et les fonctionnaires parlementaires ont encore beaucoup, beaucoup à apprendre.
Odróżniania prawdy od prawdopodobieństwa. Krótko mówiąc, umiejętność myślenia. Dotyczy to nas wszystkich, a posłowie i e, urzędnicy parlamentarni muszą się jeszcze w tym względzie bardzo, bardzo dużo wiele nauczyć.
La démocratie n'est pas un service. La démocratie se nourrit des contradictions, de ses propres contradictions, de ses doutes, de ses débats.
Demokracja to nie jest zwykła usługa. Demokracja żywi się sprzecznościami, własnymi sprzecznościami, wątpliwościami, dyskusjami.
C'est une affaire exigeante. Les opinions doivent être fondées sur des arguments, les décisions exigent une posture claire.
To jest element wymagający. Opinie muszą być poparte argumentami.
C'est peut-être pour cela que nous avons besoin de remettre l'accent, et ça peut paraître paradoxal dans notre ère numérique, sur la formation humaniste.
Decyzje wymagają jasnego stanowiska. Być może właśnie dlatego musimy ponownie położyć nacisk, paradoksalnie, w tej erze cyfrowej na kształcenie humanistyczne.
Non pas comme un retour en arrière, mais pour réintégrer l'humain dans la boucle.
I to nie jest kwestia robienia kroków wstecz, ale raczej chodzi o przywrócenie człowieka do procesu.
Alors que l'intelligence artificielle optimise la manière de faire les choses, la formation humaniste interroge sur la raison pour laquelle nous les faisons.
Co prawda sztuczna inteligencja optymalizuje sposób wykonywania zadań, ale to kształcenie humanistyczne stawia pytanie, dlaczego my w ogóle te zadania wykonujemy.
Car pour rester humain dans un monde où l'intelligence artificielle est omniprésente, il faut d'abord vouloir jouer le rôle d'être humain.
Aby pozostać człowiekiem w świecie wszechobecnej sztucznej inteligencji, trzeba przede wszystkim chcieć być człowiekiem, odgrywać rolę człowieka.
La formation nous en rend capables. Pour conclure, créons donc, nous, une, une intelligence artificielle ou sommes-nous créés par elle?
Edukacja daje nam tę możliwość. No więc na koniec. Czy to my kreujemy sztuczną inteligencję, czy jesteśmy przez nią kreowani?
Ce n'est pas là une question de progrès, mais c'est une question de posture. L'intelligence artificielle nous décharge de nombreuses tâches répétitives, inutiles, mais elle ne nous exonère pas de la responsabilité de décider des domaines dans lesquels nous voulons ou non l'utiliser.
Nie jest to kwestia postępu, jest to kwestia całościowej postawy. Sztuczna inteligencja odciąża nas w wielu zadaniach, takich żmudnych, powtarzalnych, ale nie zwalnia nas z odpowiedzialności za podjęte de- podjęcie decyzji i w jakich obszarach chcemy ją stosować.
Ce qui peut être automatisé ne doit pas nécessairement l'être. Et tout ce qui est efficace n'est pas forcément utile dans une société démocratique.
To, co można zautomatyzować, niekoniecznie musi być zautomatyzowane i nie wszystko, co jest efektywne, nie zawsze jest przydatne w demokratycznym społeczeństwie.
Les parlements restent le lieu où l'on doit réfléchir, où l'on doit poser des questions, où l'on doit débattre, y compris dans l'espace numérique.
Parlamenty pozostają miejscem namysłu, zadawania pytań i debaty, również w przestrzeni cyfrowej.
Non pas parce que les députés savent mieux que tout le monde, mais parce qu'ils défendent un principe fondamental.
Nie dlatego, że wiedzą że posłowie wiedzą wszystko lepiej, ale dlatego, że bronią fundamentalnej zasady.
Ce n'est pas à la machine de prendre les décisions qui engagent l'avenir. C'est, et cela doit rester, une responsabilité humaine.
To nie maszyny powinny decydować. Jest to i musi pozostać zadaniem człowieka i tylko człowieka.
C'est là toute la différence, et cela doit rester ainsi. Pour conclure, l'intelligence artificielle propose, l'humain dispose.
Na tym polega cała różnica i tak musi, powinno zostać.
Je vous remercie de votre attention.
Konkludując, sztuczna inteligencja proponuje, człowiek dysponuje i decyduje. Dziękuję za uwagę.